Siemanko, tu Przemysław, jest i Agnieszka. Przyjechaliśmy do miejscowości Baška na wyspie Krk. Pierwszy kontakt z tym miastem. Na razie wydaje się bardzo turystyczne. Czemu nikt nie je? Jeszcze za wcześnie chyba.
Ja chcę pływać.
Nikt nie broni.
Ale nikt też nie pływa.
A gdybym na filmie mógł przekazać zapach, to bym powiedział... Rozsiał wokół telewizora. Rozniósłby się zapach słodko-mydłowego tłuszczu od smażenia owoców morza.
Idziemy sobie promenadką taką. Można to tak nazwać, myślę.
Truflami.
No właśnie, krem z o smaku krewetkowo-truflowym. Jeszcze nie jadłam takiego kremu. Ciężko powiedzieć, jak dobrze doprawiony. Fajny bardzo. Dobra zupka. Siedzimy sobie nadal w Baśce na jedzonku. Ja zamówiłam tutejszy tradycyjny makaron, surlica się nazywa. Wygląda kształtem jak fasolka. Albo taka kluseczka. Smakuje jak kluseczka. Zamówiłam go ze szparagami i z scampi, czyli to są takie małe te ich krewetki. Dobre, ale w KRK, w mojej ulubionej knajpie jadłam lepsze.
No dobrze, we Włoszech się nie udało, ale tutaj jest ravioli z serem i krewetkami. No tych krewetek tutaj się dużo nie spodziewam, ale na pewno sos krewetkowy będzie. Są jeszcze małe krewetki. No jest to taka sympatyczna przystawka. Nie za duża.
Tutaj w miejscowości Baška też jest wąska ulica, ale nikt jej nie oznaczył, że jest najwęższą ulicą świata.
Nie jest, to pliku jest.
I wydaje mi się, że jak tu wszedłem, to tutaj jest jednak trochę szerzej. Podsumowując miejscowość Baška, trzeba powiedzieć, że jest ona na pewno mniejsza od Krk, ale jeśli ktoś lubi plażować, to tutaj plaża taka łatwo dostępna jest dostępna na wyciągnięcie ręki. No, zależy, co kto lubi. I przy tej promenadzie tutaj jest nagromadzonych trochę restauracji.
No jedzenie niezbyt dobre, chociaż wzięliśmy lokal, który ma 4,5, ale bardzo słone było to jedzenie.
4,5 na Google.
Ten ich makaron, który wiem, że potrafi być dobry w innych miejscach, więc tak, trzeba uważać.
A w Krk znamy już lokale, które serwują porządne jedzenie.
Ładne niebieskie okiennice i tu nie przejdziemy dalej. Chyba.
Szajerek. Koniec. Koniec drogi.